To rzeczywiście ważna data w historii Akademii Marynarki Wojennej. Ja bardzo się cieszę, że mogliśmy podczas tej uroczystości, podczas której świętujemy stulecie powstania działalności Akademii Marynarki Wojennej, dokonać tego symbolicznego aktu rozpoczęcia inwestycji. Inwestycji ważnej dla uczelni, ale inwestycji ważnej przede wszystkim dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny Polski. Będziemy jeszcze dziś wielokrotnie mówić o osiągnięciach Akademii Marynarki Wojennej, ale ja chciałbym zwrócić uwagę na Katedrę Technologii Prac Podwodnych, która ma unikalny, fantastyczny dorobek i Akademickie Centrum Technologii Podwodnych, które działa przy katedrze. Otóż, proszę Państwa, w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy świadkami takich wydarzeń jak ostatnio wybuchy w, na gazociągu Nord Stream, właśnie badania, szkolenia, które są organizowane, przeprowadzane przez Akademickie Centrum Technologii Podwodnych, nabierają kluczowej wagi, gdyż to właśnie naukowcy, którzy są aktywni w Akademickim Centrum, to właśnie naukowcy i pedagodzy, którzy szkolą studentów i pracownicy tego Akademickiego Centrum odgrywają kluczową rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa infrastruktury przesyłowej położonej na Bałtyku. Myślę tu przede wszystkim o Baltic Pipe, czyli o gazociągu łączącym złoża norweskie przez Danię do Polski. Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że agresja rosyjska na Ukrainę to nie tylko wojna, która się na Ukrainie toczy, to agresja skierowana na Ukrainę, ale także skierowana na cały wolny świat, gdyż przecież w dwa tysiące ósmym roku Rosja zaatakowała Gruzję, teraz i w dwa tysiące czternastym zaatakowała Ukrainę, ale te wszystkie akty agresji wymierzone są w stosunku do wolnych państw zachodniego świata. A więc musimy się liczyć z tym, że takie akty agresji będą również nas dotykały. Żeby do tego nie dopuścić, wzmacniamy polskie siły zbrojne, rozwijamy polskie siły zbrojne, również marynarkę wojenną. Ale żeby do tego nie dopuścić, żeby zapewnić bezpieczeństwo infrastrukturze przesyłowej, właśnie bardzo ważną rolę odgrywa, odgrywają takie placówki jak Akademickie Centrum Technologii Podwodnych.
Bardzo się cieszę z tego, że inwestycja się rozpoczęła. Jestem o tym przekonany, że będzie służyć bezpieczeństwu Polski. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego, żeby ta inwestycja powstała, ale przede wszystkim gratuluję pracownikom naukowym, którzy tak duży wkład niosą swoją działalnością w bezpieczeństwo naszej ojczyzny. I jest to też świetna oferta dla podchorążych, dla studentów, dla wszystkich tych, którzy chcą kształcić się w Akademii Marynarki Wojennej. Zachęcam, polecam, naprawdę warto. Dziękuję.